Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale. Teraz znowu Tony Home My oraz Boom Bap. Multisingle znowu Tony'ego wpadł na YouTube w piątek. Mamy wtorek w momencie nagrywania, więc generalnie możecie napisać, że jest to spóźniony T V, ale było trochę odcinków, nie chciałem też tak mocno spamować, ale jeżeli chodzi o jakby waszą chęć, realistyczną waszą chęć, żeby to pojawiło się na kanale, dostałem bardzo dużo wiadomości, więc postanowiłem, że nie mogę tego po prostu olać. Normalnie byłoby w poniedziałek, ale miałem dużo streamów, ty streamek, tu coś, ten teges. Generalnie też się nie śpieszyłem, chciałem zobaczyć, jak ten kawałek się rozpędzi, jak to wszystko sobie, wszystko ładnie urośnie, jeżeli chodzi o jakby naturalne tempo rozwojowe. Chciałem zobaczyć właśnie, ile osób mi napisze i w ogóle, ale dużo osób mi napisało, więc zdecydowałem się sobie to nagrać na kanale, no bo wiecie, mój kanał zawsze tak działa, że po prostu piszecie mi propozycje, jak dużo osób mi po prostu pisze o czymś, wjeżdżam w to i nigdy nie zawodzę, no chyba że zawodzę, jeżeli chodzi o analizę, ale nigdy nie zawodzę tym, że materiał się w jakiś sposób na kanale nie pojawi. Zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Klasycznie możecie zostawić suba, lajka i komentarz. Macie dzisiaj trzy rzeczy na kanale, bo dostałem parę wiadomości, że tęskniliście. Ja też się za wami tęskniłem. Moje małe e, robaczki. <laughs> X D, trochę to było zesty, bro. To było zesty, ale sprawdzimy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. I znowu Tony, tak naprawdę nadzieja S B M-u, ostatnia nadzieja S B M-u. No może nie, jeszcze jest Kini Zimmer, jeszcze jest tam T O M B, ostatnio był T O M B nowy, ale nie sprawdzałem go po prostu. Próbowałem to nagrać, ale w jakiś sposób no nie podjechało mi to, mówiąc wam szczerze, jakoś nie, nie mój świat po prostu ten kawałek, więc zobaczymy sobie, jak już mieć znowu Tony, Boom Bap i Home My. Zaczniemy sobie home, od Home My, Home My, Home Me, Home Me, nie wiem, ale pewnie wywnioskujemy to z całego numeru. Let's go, wjeżdżamy w to, widzowie. Fajny bicik. Joey Badass? Nie no, świruję. To nie żaden Joey Badass, ej.
Yeah, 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 yeah.
Okej.
Mojemu synowi od małego puszczę trap do spania, żeby nie wstawał, kiedy robię trap jak żaba. Nie chcę mieszkania, wolę chyba brak sąsiada. Moja
W sumie smart nawet, jak odpalisz synowi trap do spania, to później jak będzie cały czas trap leciał w domu na kurwa na głośniku, czy tam na J B L-ku, czy na słuchawce, nigdy nie będzie mu to przeszkadzać, bo on sobie to wybuduje w swojej głowie automatyzm i w jakiś sposób e, zbuduje sobie taką perspektywę na to, że to nie jest coś, co powinno wkurzać się, że coś leci, tylko w jakiś sposób będzie to część jego życia. dwieście I Q nawet.
puszczę trap do spania, żeby nie wstawał, kiedy robię trap jak żaba. Nie chcę mieszkania, wolę chyba brak sąsiada. Moja membrana powoduje wjazd niebieski. Dodają do kartoteki za ten bas na maksa. To nie moja wina, że wysadza glass ten basic.
Uuu, this is hard, bro. I, I like it though, I like it though. Na razie, kurwa, podoba mi się tak szczerze. Bez D D mówię, no D D, no Sean D D, na razie mi się to podoba. Co miałem powiedzieć? Eee, nie chcę sąsiadów, dlatego nie chcę mieć mieszkania. Ja wolę mieszkanie niż dom. Uważam, że w domach strasznie, nie? Domy są straszne jak coś, tylko mieszkania. Hashtag każdy mój białas uwielbia mieszkania.
Powoduje wjazd niebieski. Dodają do kartoteki za ten bas na maksa. To nie moja wina, że wysadza glass ten basic. Od zawsze miałem własny świat jak Narnia, bo ten rzeczywisty dla mnie był
Bezwzględny jak Kelvin. Piszę teksty na kiblu, bo chcę za nie klocki.
Uuu, dobra, ludzie śpią na tym numerze, widzowie. Przestańcie na tym spać, kurwa. To jest twarde, serio to jest twarde. Mój kutas vibes.
Narnia, bo ten rzeczywisty dla mnie był
Bezwzględny jak Kelvin. Piszę teksty na kiblu, bo chcę za nie klocki. To jest mój manifesting.
Piszę wersy na kiblu, bo chcę za nie klocki, to jest mój manifesting.
Dobry wers, dobra gra słów, oglądaliście, bo klocki walicie na kiblu, nie? Wiesz, o co chodzi? Walisz klocka, on manifestuje to waląc klocki, żeby kiedyś trzepać klocki, wiesz, o co chodzi? To ja bym musiał zacząć, kurwa, jeździć do stajni i bić konie. Nie, w sumie nie. Powinienem grać dużo w C S a i dawać głowy. Jako manifestacja dostawania głowy od kobiet. Tajsi, tajsi.
Bezwzględny jak Kelvin. Piszę teksty na kiblu, bo chcę za nie klocki. To jest mój manifesting. Palę mosty, gdy są siedliskiem patologii, tak jak Poniatowski w weekendy. Jestem oszczędny na wszystkim, tylko nie na posiłek. W dziurawych skietach jem Ben i
Jestem oszczędny, wszystko tylko nie na posiłek? To ja wam powiem, ja nie umiem zamówić czegoś za więcej niż pięćdziesiąt złotych do jedzenia. Nie ma chuja, stary. Nieważne, ile będę miał pieniędzy, nieważne, jaka będzie moja sytuacja yy, zamożna, wyjątk- majątkowa. Stary, nie jestem w stanie przekroczyć bariery, żeby z zamówieniem pięćdziesiąt złotych. Rozumiem na mieście, nie? W restauracji czy coś fajnie, okej. Ale stary, żeby zamówić coś za więcej niż pięćdziesiąt złotych, kurwa? Nie, ja nigdy nie. Nigdy w życiu, stary. czterdzieści dziewięć to jest maks. Za bardzo mi szkoda. Na przykład jak ja widzę ludzi, co zamawiają pizzę za siedemdziesiąt złotych, to stary, wolałbym pięć kilometrów iść do Biedronki i kupić Donatello. Hashtag stay humble w tym głównie, wiesz, o co chodzi? Pokora, kurwa.
w weekendy. Jestem oszczędny na wszystkim, tylko nie na posiłek. W dziurawych skietach jem Ben i Jerry. Oglądam Netflix na koncie byłej.
Oh my,
Ja oglądam Netflix na koncie kuzynki. Moja kuzynka, jeśli to oglądasz, don't sue me, bro.
oh my, oh my, oh my. Nie dzwoń do mnie, chcę być sam.
Co z tym home mind, to rozumiem, że chodzi o jakieś tam strefę komfortu. Mój dom, moje, moje, mój kawałek podłogi, type shit. Tak to rozumiem.
Oh my, oh my, oh my, ej. Jebać kurne światło u mnie zawsze low light. Oh my, oh my, oh my. Nie dzwoń do mnie,
To nie ma, że chodzi z tym refrenem o taki safe space, o takie miejsce spokojne w domu, o to, że nikt ci kurwa nie przeszkadza, że oglądasz sobie telewizję, jesz sobie Ben i Jerry pod kocem. Chodzi pewnie o taką strefę komfortu w domu, jaką masz? Coś w tym stylu, nie? Strefa komfortu vibes, I got you, bro. Też to lubię, też lubię być sam w domu, wyłączyć telefon, znaczy dać sobie telefon na tryb sen i, i wiesz, i, i po prostu enjoyować. No dzisiaj mówię wam, oglądałem sobie Isamu, który przebrał się za Labubu, robił opening i zajadałem sobie Donatello z Biedronki, popijałem kolkę i pala, paliłem szlugę do tego, stary. Czego mi więcej brakuje? Jedynie głowy, stary, pod stołem. Chociaż nawet tego nie potrzebowałem, wiesz, o co chodzi? To jest właśnie prime.
nie chcę być sam. Oh my, oh my, oh my, ej. Jebać kurne światło u mnie zawsze. Na mieście paraliż, bo jakiś pijany typ się bawi samochodami jak Hamilton. Nie wychodzę z chaty, chilluję z kotami, każdy daje uznanie oczami jak Travis Scott. Dos
Ej, dobra, na czasie. Wers na czasie, widać, że to nie jest stary kawałek. Travis dał mi uznanie oczami, oki ach, e, sytuacja z Tokio, myna myna, type shit.
Hamilton. Nie wychodzę z chaty, chilluję z kotami, każdy daje uznanie oczami jak Travis Scott. Dostałem mikrofon i słuchawki z refundacji, no bo psycholog dyslektyk zdiagnozował artyzm. Chociaż jestem ładny, nie mam dużo fotografii, czuję się jak probierz, kiedy wchodzę w kadry. Muszę być szarmancki.
Czuję się jak krąż, kiedy wchodzę w kadry, yes sir! Ale dobrze pisze ten ziomek.
Dobrze pisze ten ziomek. Ten ziomek stary dobrze pisze, nie? Mickiewicz vibes. Nie, w sumie chujowo pisał, on był jakimś ćpunem stary. Najlepiej pisał ten, kogo ja lubiałem. Ja lubiałem, jak pisał... Kogo by sobie tu wybrać? Jakiegoś pisarza. Hmm. O, Sentino, Sebastian Alvarez Pałucki w biografii Sentino Tatuażyk, stary. This goes hard.
Artyzm, chociaż jestem ładny, nie mam dużo fotografii. Czuję się jak probierz, kiedy wchodzę w kadry. Muszę być szarmancki, bo mój dick below average, a mój beat nie do sztangi.
Mój dick below average? Ostatnio wysłałem dicka takiej koleżance z internetu. Napisała, że mam dwadzieścia cztery centymetry prawdopodobnie, jakoś to policzyła. Więc mój chyba jest wyżej niż average, ale zawsze mówię, że mam małego, tak szczerze. Pamiętajcie widzowie, to jest W Riz na dziewczyny. Mówicie, że macie małego, one, one chcą się dowiedzieć, czy tak jest naprawdę, nie? W, W.
Wiesz, kiedy wchodzę w kadry. Muszę być szarmancki, bo mój dick below average, a mój beat nie do sztangi. Tak często byłem tym złym przy relacji, że zrobię z tego hit jak Billie Eilish. Creep rzadko
Zawsze byłem złym w tej, tej relacji. A, rozumiem ten wers, kurwa. Zawsze byłem tym złym w relacji.
nie do sztangi. Tak często byłem tym złym przy relacji, że zrobię z tego hit jak Billie
Że zrobię z tego hit jak Billie Eilish. Birds of the Feather. E, jak to leciało? Mm, kurwa. Birds of the feather, me choose me together and I, somebody, somebody. A tam był taki wers, czekaj. Mm, tam był taki wers taki, że... Mm, kurde, tam był taki fajny wers i tam ogólnie edity były z tym Central Cee i z Madeline N J, że uh, I think... Kurczę, I think you better, better off alone? Nie, to było dy, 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 to jest Better Off Alone, to jest w ogóle Gigi D'Agostino, inny numer stary, z dwa tysiące drugiego roku. Kurwa. Jak to leciało? Ogólnie to chodzi o taki, ogólnie ten numer jest cały taki, wiecie, że jestem z tym złym w relacji, ale, ale, ale generalnie tam był taki fajny wers, który mówił coś tam w stylu, że and I don't think that... Czekaj. I think I'm better without you. Kurwa, nie wiem, coś w tym stylu, że lepiej mi jest bez ciebie, wiesz, o co chodzi? Czyli ona też sugeruje, że, a może nie, może ona była z tej drugiej strony. Ona ogólnie jest taka kurwa smutna dupa. Ja uwielbiałem kiedyś Billie Eilish, byłem wielkim fanem Billie Eilish, kurwa. Trochę mi się znudziła, ale no fajna cipcia i fajnie śpiewa, fajny głos.
Eilish. Crib rzadko pusty, to nie twoja personality. Sąsiadki pod drzwiami ciągle wyszukali weed. Każda wojna świata ma osobny kanał na T V, a ja się twoja personality.
Wait?
Sąsiadki pod dacji, że zrobię z tego hit jak Billie Eilish. Crib rzadko pusty, to nie twoja personality. Sąsiadki pod
Creep rzadko pusty to nie twoje personality. Fajne, fajne.
drzwiami ciągle wyszukali weed. Każda wojna świata ma osobny kanał na T V, a ja siedzę i narzekam, że mam wyjebany ping.
Mhm.
Oh my, oh my, oh my, oh my.
O my, oh my, fajny ten numer, ogólnie zajebisty według mnie jest, kurwa, w taki konkretny. Rzadko kiedy mam taką, taki numer, że mogę się aż tak dużo wypowiedzieć o wersach, wiesz, o co chodzi? Że mogę sobie porównać coś ten, teges. Ogólnie jeżeli chodzi o treść w numerach e, rapowych lately, jest ich bardzo kurwa mało, jest to rzadkość i cieszę się, że to jest taki numer, który pozwala we mnie wyzwolić swojego yy, japera, Japer T V.
Nie dzwoń do mnie, chcę być sam. Oh my, oh my, oh my.
Ej, jebać kurna światu, u mnie zawsze low life.
O, Billie Eilish, patrzcie, musiałem to sprawdzić, bo mnie pojebie. Eee, and I don't wanna cry for. And I don't wanna cry for. I might belong. Kurwa, co? Nie, co? A, but you so full of shit. Nie. Kurwa, co, jestem chory jakiś? Ty, co mi jest? Central Cee. Był taki short Central Cee, opa. A, and I don't know what I'm crying for. Nie wiem, na chuj płaczę. O, ten wers mi się... Ten wers ogólnie przyszedł mi do głowy od razu. Ale ten gang kobiety na samplu idzie crazy, jara mnie.
Ej, jebać kurna światu, u mnie zawsze low life.
Low life, ona daje głowę high life. Czuję się jak pierdolony The Weeknd, no bo maczałem palce w jej cipie. Jestem sexy, sexy skurwysynem. Ona daje głowę, no i czuję się jak pierdolony prezydent, no bo wszyscy mają we mnie... Albo wszyscy mają do mnie problem. Ej, czuję się, jakbym włożył w torbę. Fajny ten numer, generalnie zajebisty numer, tak szczerze. Serio, no, no Diddy to mówię, bez kurwa żadnego Seana Diddy'ego, wiesz, o co chodzi, bez olejku, no, no, bez oliwy z olej, bez olejku z oliwy, stary. Mówię to, stary, że zajebisty numer. Ogólnie jeden z takich ciekawszych, jeżeli chodzi o treść i brzmieniowo też się bardzo mocno broni, więc generalnie dla mnie numer na mocny, mocny like do góry, tak szczerze. Zajebiście fajny kawałek, bardzo mi się podoba. Zobaczymy sobie ten drugi przy okazji. Skoro jest to multi-single, zdecydowałem się... Ej, a ten beat jest hard, nie? Uh, uh.
Yeah, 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 yeah. Mojemu synowi od małego puszczę.
No, trap do spania. Boom bap. No to by nie brzmi jak beat boom bapowy. Turn Me Up? Turn Me Up to jedynie kojarzę z Kanye Westa, z tego numeru z... Jak się nazywało? Turn Me Up! Please don't cry. Charlie Puth? Shivers? No nie pamiętam. Z The Life of Pablo. Turn Me Up! Wolves? Kurwa, nie pamiętam.
Ktoś narzuca mi styl, what the fuck you mean? Zrobię sobie boom bap potem trap, bo mam taki king. Ktoś narzuca mi styl, what the fuck you mean? Zrobię sobie boom bap, a ty kurwa nie zrobiłeś
To brzmi strasznie, kurwa. Taki, taki mam vibe, jakbym sprawdzał numery widza i przychodzi taki ziomek, który bardzo zapowiada się i tak tryharduje strasznie, kurwa, ten kawałek. W sensie, na razie mi to nie siedzi, zbyt, kurwa, taki spiętą dupę ma, nie? Rozluźnij pośladki, bro.
Albo wydałeś sto numerów, ale nadal pucha.
Zostajesz pod ziemią tak jak Saddam Hussein. Naprawdę
Uuu, Saddam Hussein mentioned?
wierzyłeś, że lojalna suka, gdy ona kolekcjonuje typów, jakby grała futa. Yeah.
Kolekcjonuje typów, jakby grała futa. Certyfikowany twardy wers, nie ma co pierdolić, fajny ten wers. Wiecie, foot, foot Ultimate Team, zbieracie typów, zbieracie piłkarzy, w sumie też, w sumie taki trochę wers dobry, trochę nie, no bo jeszcze teraz są piłkarki, tak? Czyli możesz też typiarki kolekcjonować, ale rozumiem porównanie.
A suka, gdy ona kolekcjonuje typów, jakby grała futa. Yeah. Lubi cream, bo słuchała Wu-Tang. Masz dużo cyfr, ona py...
Lubi cream? No poza dla kumatych, nie? Wiem, że to może chodzić o cream, że cash rules everything around me, cream, motherfucking yo yo, wiesz, o co chodzi? Chodzi cream, że pieniądze, ale lubi cream, lubi też kurwa krem na mordę, chodzi o spermę w tym wszystkim, <laughs> haha.
Lubi cream, bo słuchała Wu-Tang. Masz dużo cyfr, ona pyk, zmieni się w fiskusa. Yeah. Zasłaniam okna, bo na dworze nuda. Gdy w salonie wisi T V screen większy niż framuga. Ty jesteś dalej nagi, stuwa na koncie to żaden lawisz.
Uuu. Dobra, ten beat idzie crazy, ale dalej ten numer jakby sama koncepcja i pomysł na kawałek jest taka stryhardowana przejebanie, że, że mi nie, nie siada, jakby za duży tryhard w tym, czyli w tamtym, żeby taki zajebisty luzik. Ja, ja tego Tony'ego też kojarzę, jest taki fajny wers, śmieszny wers, catchy wers, który daje ci pomyśleć, uśmiechnąć się, a ten numer jest taki na tryhardzie, nie siedzi mi na razie.
Fiskusa, yeah. Zasłaniam okna, bo na dworze nuda. Gdy w salonie wisi T V screen większy niż framuga. Ty jesteś dalej nagi, stuwa na koncie to żaden lawisz. Powiedz, jak to jest mieć charakter szmaty, mając na sobie fit Balenciagi.
Ostro, ostro o Balenciaga Enjoyersach, nigdy nie miałem Balenciagi. Ostatnio chciałem kupić tą bluzę, jak się nazywa ta bluza? I Lamine Yamal ma taki cały dresowy styl z tego, to, się nazywa, to jest taka droga bluza, nie Palm Angels, tylko nie wiem, czy to nawet nie jest Balenciaga, stary, ale taka taki fajny, fajny, fajna bluza, podobała mi się, nie? Taki set i on chyba jest kurwa drogi. Nie pojebało mnie, żeby to kupić, ale chciałem sprawdzić, ile to kosztuje.
Stuwa na koncie to żaden lawisz. Powiedz, jak to jest mieć charakter szmaty, mając na sobie fit Balenciagi. Czasem zapalę sykali i jedynie wtedy nie mogę być sobą. I tak nie jestem znany, więc składaj se donos. <laughs> Ktoś narzuca mi styl, what the fuck you
Ten numer się, nie podoba mi się ten numer, tak szczerze. Oczywiście mówię otwarcie, mówię to, co myślę, widzowie. Mariusz Max Kolonko, tak? T V. Kurwa, no nie siedzi mi, jest taki za bardzo na tryhardzie, za bardzo taki kurwa napompowany. Nie pasuje mi to w ogóle do jego stylówki, znowu Tony'ego ten numer. Dla mnie jest taki kurwa za ciężki, nie? Nie wiem.
mean? Zrobię sobie buba pod ten trap, bo mam taki king. Ktoś narzuca mi styl, what the fuck you mean? Zrobię sobie boom bap, a ty kurwa nie zrobiłeś nic. Mer Mercedes czy Bentley, nigdy nie wybieram.
Mm, this, I don't like it, bro. Bo to w ogóle mi nie pasuje taki, ten numer nie pasuje mi w ogóle do jego stylówki. I don't like it, bro.
Hej, mam taką pęgę, że brak mi na barbera. Sławomir Mentzen, nigdy nie wybieram, ale jak ty
O, szacun, szacun, nie no, Mentzen Enjoyers, bro. I could never, bro. Już nie mówię więcej o polityce, ale ja nie.
brak mi na barbera. Sławomir Mentzen, nigdy nie wybieram, ale jak ty go wybierzesz, to wciąż mam przyjaciela.
No w sumie też tak myślę, też mam dużo ziomków, którzy głosowali na Mentzena, jakby nie daje jebania o to, wiesz, o co chodzi. Liczy się to, jakim jesteś człowiekiem. Type shit. Ale generalnie wybór też bardzo mocno w jakiś sposób może pokazywać, kiedy te skryte ziomki, które nie mówią o swoich emocjach i przemyśleniach, jacy tak naprawdę są w środku, tak? No po prostu losowo dali, bo widzieli fajny edit na TikToku, wiesz, o co chodzi, takie są kurwa czasy, bro.
Podobno uciekł jej ostatni Flixbus, ale i tak chciał zostać. Oglądamy Netflix, szkoda, że nie zobaczymy końca. Biorę wiedzę.
No, szkoda, że nie zobaczymy końca, nie? Pozdro, chyba było dośrodkowanie, chyba będą kurwa bobasy z tego, wiesz, o co chodzi? Chyba że była gumka grana, <laughs>
Tak chciał zostać. Oglądamy Netflix, szkoda, że nie zobaczymy końca. Biorę wieść ze Starlingu, Kizen narobił ich w pizdu. A was tak napierdala,
Nie podoba mi się ten numer, jakby no hard feelings, ale po prostu kurwa w ogóle mi nie pasuje ta stylówka do niego, plus za duży tryhard, fajne wersy, za to na pewno plus, no bo jakby tymi wersami się ziomal cechuje bardzo mocno, przez te wersy też go tak postrzegam, ale overall... Mm.
że stół jebany od tynku.
Rurku. Ru, ru, Rurku.
Ten numer to taki eksperyment był, dla mnie nieudany, nie podoba mi się.
Ru, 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 Rurku.
Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu?
Ktoś narzuca mi styl, what the fuck you mean? Zrobię sobie boom bap potem trap, bo mam taki king. Ktoś narzuca mi
Szczerze wolałbym słyszeć tylko ten pierwszy numer, ale są tu też pozytywne rzeczy w tym drugim. Takie, że już to się kończy. Nie no, żartuję, no nie no, żartuję, oczywiście świrki, kefirki, zmęczony tak pierdolę w trzy na trzy po trzy. Także uważam, że ten numer po prostu nie pasuje mi w ogóle do jego stylówki, do jego stylistyki. Jest zbyt tryhardowany, zbyt taki kurwa na siłę. Fajne wersy, okej? Fajne wersy są. Jakby totalnie doceniam wersy, bo, bo jakby tego mu nie można odebrać w żaden sposób. Ale stricte stylistycznie i do jego postaci, i jakby do jego głosu, i do jego całego te kurwa otoczenia, jego stylówy, jego stylu, totalnie mi nie gra taki numer ala... No bo ogólnie to nie jest bragerski numer, wiesz co chodzi? Ustalam jedną rzecz, to nie jest żaden flexing w tym numerze. Po prostu kwestia tego w tym wszystkim jest, że to brzmi, brzmienie, brzmieniowo jest takie flexerskie, wzniosłe i w ogóle barsy są styl fajne i się bronią, ale po prostu nie pasuje mi to do niego ten numer. I, I don't like it. Może po prostu eksperyment, a mi się to nie podoba.
styl, what the fuck you mean? Zrobię sobie boom bap, a ty kurwa nie zrobiłeś nic.
No ten numer średni, nie, nie podjechał mi za bardzo, tak szczerze. Yy, Pierwszy numer za to jest wybitny według mnie. Uważam, że pierwszy numer jest zajebiście fajny i też nie dziwię się, że wybrał ten pierwszy numer do teledysku, bo jakby ten numer był z teledyskiem i jakby tylko on by wyszedł, nie byłoby multisingla, raczej nie podjarałbym się w żaden sposób. Wiesz, o co chodzi? Raczej bym sprawdzał kilka wersów, ale stricte brzmieniowo i koncepcyjnie ten drugi kawałek I don't like it, bro. I don't like it. Sorry, not sorry, ale po prostu mi się nie podobało, nie moje styl, nie, nie moje stylo. Wydaje mi się, że już wyczerpałem ten temat dosyć mocno, jeżeli o to chodzi. No i co, widzowie? Zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jeszcze tego nie robicie. Ja uważam, że pierwszy numer jest dużo, dużo lepszy i zastępował ten drugi zdecydowanie. Chociaż nie odbieram fajnych wersów w tym drugim numerze, bo takie też się przejawiły i raczej ten e, drugi numer zapamiętam przez pryzmat niektórych wersów, aniżeli brzmieniowo, bo brzmieniowo po prostu nie pasuje mi to totalnie do jego całej stylóweczki. Tyle ode mnie, widzowie, dużo pierdolę, dwadzieścia minut, przepraszam za tak długo. Jak ktoś dotrwał do końca, napiszcie S na czacie, w komentarzu i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, miłego dzionka życzę i gońcie za marzeniami, spełniajcie swoje cele i po prostu idźcie do przodu. It's all love.